Rozwój duchowy dawnego świata, odcinek 11. Rok 1903. Uriel Buchanan. Przesłanie natury. Piękne światło jaśnieje w pryzmacie i klejnocie. Widać je za dnia w jasności nieba, w blasku tęczy, w sunących chmurach o zachodzie słońca. Widać je nocą w fosforyzującym blasku morza. Jaśnieje w odległych mgławicach gwiazd i odsłania ludzkim oczom niezliczone światy poruszające się w bezbrzeżnej przestrzeni. W słońcu i w żywiołach natury ukryta jest siła, która przejawia się poprzez drganie jako światło i ciepło. Ogień wyłania się z chłodu i ciemności. Tarcie rodzi płomień. Ognista zasada przenika całą naturę i wszystkie ciała. Jest to subtelna energia, która podtrzymuje formę fizyczną. Każdy oddech powietrza, na który pada światło słońca, naładowany jest tańczącymi promieniami twórczej energii. Promienie atomowe nieustannie błyskają ze słońca, odnawiając życie natury. Cały wzrost zwierzęcy i roślinny zawdzięcza swe istnienie witalności, która ma początek w świetle słonecznym. Bez promieni słońca Ziemia byłaby pustynią piasku. Światło słoneczne jest potężnym drganiem atomów przekazywanym ze swego źródła do wszystkich części wszechświata. Skupiając promienie za pomocą soczewki, można z łatwością zapalić drewno lub papier. Dzięki głębokiemu, naturalnemu oddychaniu człowiek może wchłaniać te siły i gromadzić w swoim ciele życie promieni słonecznych. Niszczyć one będą chore komórki i nadadzą krwi nową energię. Ożywią umysł, ogrzeją serce i sprawią, że oczy rozbłysną światłem radości i miłości. Życie ciała nie wzrasta przez zapychanie organizmu wielkimi ilościami ciężkiego i niezdrowego pożywienia. Właściwą dietą dla człowieka są surowe owoce, orzechy oraz ziarna, które dojrzały w słońcu. Po lekkim śniadaniu z owoców i zbóż udaj się tam, gdzie poranne słońce pada pełnym blaskiem na twarz i ciało. Stań prosto, cofnij ramiona i napełnij płuca do najwyższej pojemności świeżym porannym powietrzem. Po każdym wdechu zatrzymaj oddech na kilka sekund, mocno zaciśnij dłonie i napełnij mięśnie ramion oraz klatki piersiowej. Przy wydechu stopniowo otwieraj dłonie i rozluźniaj mięśnie. To ćwiczenie oddychania i napinania, praktykowane krótko każdego ranka, pomoże krwi wchłaniać magnetyzm z powietrza, gdy jest ono uwięzione w płucach. Odczujesz dreszcz jego odnawiającej mocy, drgającej w każdej komórce i tkance.
Gdy promienie słońca jasno padają na twarz i oczy, uświadomisz sobie, że jesteś otoczony morzem nieskończonej energii. Utrzymuj umysł skupiony na swoim najwyższym ideale. Otocz się myślą, że twoje istnienie jest świetliste i że jesteś jednym wielkim źródłem mocy. Afirmuj, że twój umysł i wola będą prowadzić i kierować twoim życiem oraz kształtować jego przeznaczenie. Kult słońca jest znacznie bardziej spójny niż bałwochwalstwo obrazów i cześć dawnych bogów, ponieważ przybliża nas do nieskończonej mocy, która dała nam istnienie. Nie jesteśmy jedynie wytworem niewidzialnej ręki stwórczej, lecz jej częścią współdziałającą z przyrodą i boską inteligencją w ewolucji i wyrażaniu doskonałości. W poszukiwaniu głębokich realiów wiele rzeczy może wprowadzać umysł w zamęt i wielu wyraża rozczarowanie jałowym wynikiem swych poszukiwań. A jednak prawda życia nie jest daleka od żadnego szczerego człowieka. Nie znajduje się ona w książkach, gdyż język jest zbyt niedoskonały, by oddać intensywność radości odczuwanej w obcowaniu z duszą harmonii w sercu natury i w samotności własnego ja. Literatura jest jedynie echem z głębin życia, mgliście wyrażającym wzniosłą wiedzę, jaką intelekt zdobył w ciszy i medytacji. Prawda nie tkwi w dogmatach ani wyznaniach wiary. Intelekt pragnie wiedzy, która da odwagę, by stać samodzielnie. Serce tęskni za wiarą i radością, których nieszczęście nie zdoła złamać ani zmienić. Pewna kobieta żyjąca pośród wielkich luksusów, obeznana ze sprawami materialnymi, oddana modzie, znajdowała przelotną przyjemność w barwnych wydarzeniach życia towarzyskiego, lecz gdy wyczerpała wszystko, co świat lekkości i błahości miał do zaoferowania, pojęła, że towarzystwo jest płytkie, że jego próżności i afektacja są jak piana, która w krótkim musowaniu traci bogaty smak i substancję. Szukając ulgi, zaczęła studiować różne nauki, czytała książki, cytowała sławnych autorów, zagłębiała się w Christian Science, aż w końcu doszła do błyskotliwego wniosku, że w niczym nie ma niczego. Nie potrafiła jednak najpierw odczytać tego, co daje klucz do wszystkiego, albowiem prawdziwy poszukiwacz zwraca się do wnętrza i czyta z jednej księgi, własnego umysłu. Czerpie on z kopalń ukrytego skarbu, w którym zgromadzony jest świat myśli i obrazów. Jest świadomy tajemnic, realiów i piękna istnienia.
Dziękuję za poświęcony czas i uwagę. Dobrego dnia, ciepłego dnia, słonecznego dnia.